Cześć, witajcie. Tak jak na załączonym obrazku widać, kukurydza. A w kukurydzy pełno, pełno najróżniejszych grzybów. Wygrzybiło mi pole. Śmiechem, żartem, bardzo dobrze. Oznaka, że gleba żyje. Grzyby saprofityczne, czyli takie, które nie żyją w symbiozie, ale robią bardzo fajną robotę w glebie. I w sumie ich wydzieliny, znaczy ich wydzieliny, no to, że przerabiają tę materię, no i ich, ich znaczy wydzielina, no nie wydzielina, gloma, glomalina. Oni się po prostu bronią przed tym, żeby ich bakterie nie zjadły, właśnie tego wydzielają tę glomalinę. I pole, które znacie, pamiętacie, być może kto ogląda, ten wie. Piąta i szósta klasa pod lasem, znaczy w lesie, dosłownie można powiedzieć, że w lesie. Uprawa kukurydzy w striptillu, żeby zaraz się nikt nie czepiał. Tak były wykonywane uprawki płytkie, było zmulczowane, żeby omacnicę trochę pognębić. No i też były wykonane uprawki, bo ta gleba tutaj z racji tego, że tak jak widać, teraz mamy południe, trzydziestego pierwszego maja. No i tutaj nie ma cieniu, ale tak jakby tutaj problemem jest jakby ogrzewanie się tej gleby, no bo po prostu las rzuca cień z jednej, z drugiej, z trzeciej strony i tu jest zimna gleba, dlatego też mulcz jeszcze, który by osłaniał glebę erozji, no nie ma szans bardzo na erozję, jest po prostu za mały kawałek tutaj między lasami, także a jak widać, grzyby sobie świetnie radzą. Kukurydza też no trochę tymi przymrozkami dostała. Nie mam dzisiaj żadnego, ale zobaczcie to. Dwie długości mojego buta, czyli no dobre, no około pięćdziesiąt centymetrów. I to tak jak widać, o kijek bez żadnego problemu. Czyli ta gleba w tym pasie jest bardzo pulchniutka. Sądzę, że spokojnie korzenie będą przyrastać i właśnie będę obserwował, będą odkrywki po raz kolejny, aby właśnie obserwować, jak ten, jak ta uprawa wpłynęła na, wpłynie na rozwój tej kukurydzy. Czy te założenia, które podjąłem, będą słuszne. Jak widać, jestem już po, po zabiegu odchwaszczania, także no jest zielono, ale to sądzę, że w najbliższym czasie to wszystko padnie. Tak powiem, z takich pierwszych obserwacji, jakie ciągnik, że tak powiem, już czuł, było dużo ciężej ciągnąć opryskiwacz po polach. No i też bywało tak, że mnie troszkę znosiło opryskiwacz, dosłownie bokiem szedł. No i po prostu no ciężko się jechało, tak się ciężko z opryskiwaczem jechało, jakbym dosłownie pług ciągnął za sobą, a nie opryskiwacz. Tutaj e, może słabo będzie widać, ale myślę, że tak będzie widać. Agregat odrzucił troszkę tych resztek na boki i kukurydza jakby rosło, rośnie w e, czystym, w miarę czystym pasie siewnym, tak jak mówię, no, no widać, że tutaj są te resztki troszkę odrzucone na bok. Tak jak wspominałem Wam wcześniej, było tylko zmulczowane i tym agregatem do ultrapłytkiej uprawy była wykonana uprawka, uprawka jesienią, no i wiosną tak samo było poprawione i później było zasiane. Ale tak jak widać, no żadnych cudownych specyfików, a gleba żyje w tych resztkach. W tych resztkach z wiosny też było fajnie widać, jak te strzępki grzybni się ładnie przyrastają, także te płytkie uprawki na te trzy, cztery, maksymalnie pięć centymetrów sądzę, że nie wpływają jakoś negatywnie na przemiany, na rozkład tych resztek i tak dalej, a w ten sposób ograniczam zachwaszczenie, bo tutaj już jakby jesienią pierwsze chwaściki już zeszły i, i mechanicznie z nimi walczę. No teraz wiadomo, no jest oprysk wykonany też na te wszystkie chwasty, ale, ale to jeszcze jest za, za, za wcześnie, żeby to zdechło. No z racji pogody no nie można było wcześniej wykonać tego zabiegu. Teraz chociaż kukurydza odżyła, zielona się zrobiła. I no tak jak, tak jak wam mówiłem, on tutaj troszkę płycej weszedł w ten kijek.
I będę właśnie obserwował i patrzył. Tak samo będę odkrywki na tym polu i będę szczególnie zwracał uwagę, jak ten system korzeniowy będzie się rozwijał po tej uprawie. O, a tu fajnie, lepiej będzie może widać. Zaraz Wam podejdę, pokażę. O, widzicie, trochę jest tych resztek w pasie, ale większość tych resztek jest jakby rozrzuconych na bok. No i też tutaj jak zwykle gdzie burza, bo po co te uprawki, bo po co... O, jaki ładny. Trzeba było w atlas popatrzeć, co to za gatunek. Bo po co te uprawki, bo to nie strip-till. Trzeba robić tak, żeby było po prostu dobrze. Nie ma co się patrzeć, że w książce pisze inaczej, bo ktoś inne definicje ma, bo w sumie definicji jest, jest tak dużo, jakich autorów. Trzeba robić tak, żeby było dobrze. Trzeba głębosza? To trzeba. To po kolano kijek wszedł, zwykły kijek. Trzeba wykonać płytką uprawkę? To trzeba. Nie ma co się patrzeć, że to się nie zgadza z definicją. No mówię, trzeba tak robić, trzeba obserwować, trzeba sprawdzać i wtedy jest wiadomo, czy się robi dobrze, czy się robi źle. O, tutaj też właśnie widać, że te resztki troszkę zostały odrzucone. No i też tak jakby te resztki no bardzo, bardzo ładnie się już jesienią, wiosną no wszystko jakby pracowało, rozkładało się z tej racji też tych resztek już jest po prostu niewiele. Po prostu już jest ich niewiele. I tak jak mówię, no przede wszystkim z racji tego też, że ja, ja dopiero pierwszy raz kukurydzę miałem, no ale tutaj sąsiedzi, no i ta omacnica też potrafi podobno spory, sporą odległość przelecić, no to zmulczowałem te resztki. Później płyciutka uprawka, żeby tylko co troszkę uprawić, tak jakby już nawet powiem <laughs> jeszcze lepszą sprawę, że jesienią jeszcze samosiewy kukurydzy wyszły na tym polu. No tego to jeszcze nie grali, no ale jak skuszona była ósmego września, no to jeszcze trochę czasu było. I tak w sumie taki filmik trochę oględny, trochę Trochę bez większego przekazu, ale tak jak Wam mówiłem na początku, prawdopodobnie będę, będę po raz kolejny po prostu, myślę, że będzie kolejny raz ciekawe, nagrywał jakby kolejne fazy tej kukurydzy, odkrywki. Po raz kolejny pewnie zostaną wykonane analizy roślin. O, tu mamy wapno jeszcze. Mam analizę gleby. Także tutaj, mimo iż to jest piąta klasa i nawet tutaj szósta ponad lasem, tutaj P H jest siedem w tej chwili. Miesiąc temu dosłownie było pobierana gleba do analizy, także, także myślę, że no jest odpowiedniej. Jak widać, grzyby też sobie dobrze radzą nawet w takim P H. Bo tutaj część, część osób twierdzi, że w takim P H to będą bakterie przyważać. To tutaj jak widać tego jeszcze wapna troszkę nawet zalega. To jest wapno akurat z cukrowni. I przy każdej uprawce jakby te grudki są rozwalane. A tutaj sama gleba. Żeby nie było w międzyrzędziu kopię. No, ma te piętnaście centymetrów już się wkopałem. Nie chcę mi się więcej kopać. Tu, tu widać zresztą, że te resztki tylko na powierzchni są. Ale te grzybki, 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 wszędzie grzybki. Także będą kolejne filmiki właśnie z tej kukurydzy. Omówienie co jak. I taka kolejna seria kukurydza pod lasem. Myślę, że znajdzie swoich odbiorców. No tutaj właśnie widać, pierwszy raz miałem takie problemy z opryskiwaczem, żeby się w ogóle gdzieś nakręcić, nawrócić, bo jak mnie ściągnęło jakby w ten pas. O, no poryłem trochę przy nakrętkach, no ale niestety nic na to nie poradzę. I tyle. Tak jak mówię, będę nagrywał po raz kolejny. Zobaczymy, jak się będzie rozwijał system korzeniowy po tym, po tej uprawie. Mówię, bez, bez głębszych uprawek, tylko głęboka uprawa podczas, podczas siewu, właśnie żeby tymi płytszymi marchewkami, zbiorem i tak dalej, to co wszystko zagęszczone było, później już zerwane, spulchnione i już kukurydza jakby rośnie i będzie rosła do zbiorów znowu w pulchnej, w pulchnej glebie. Czy ten system się sprawdzi? No myślę, że, że tak. A czy, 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 czy plony się zwiększą, zmniejszą, jak to będzie, no to się okaże w żniwa. Tutaj aby tylko znowu dziki nie wypieprzyły tej kukurydzy.
I cóż, myślę, że to by było na tyle. Taki trochę, mówię, nudny, bez większego przygotowania, tak na spontanie filmik, bo pierwszy z serii. Mówię, no ta kukurydza dostała tym mrozem niemiłosiernie. Jak widać, albo z tym liścieniem, albo bez. Bez liścienia mam raz, dwa, trzy, cztery. Cztery liście. Także. Mówię, kijek. O. No. No taką głębokość wchodzi, także grzyby może nie na całości pola, ale jest ich dość sporo. Także zobaczymy, jak to będzie dalej. Także trzymajcie się, cześć.